Q, Q and A, Q and A, Q and A. Pierwsza odpowiedź na pytanie, e, po co mam e, kraty w oknach? Postaram się odpowiedzieć bardzo krótko. krótko. Widzicie e, klawiaturę, widzicie tego laptopa, monitor, e, głośniki chyba nik- nikomu nie będą przydatne. E, widzicie jogurt, widzicie telefon, widzicie stół, e, w ogóle widzicie pokój ten, widzicie tą reklamówkę szeryfa? To jak nie będę miał te kraty, to nie będę miał tego wszystkiego, co właśnie powiedziałem przed chwilą. No to zaczynamy instagramowy Q and A z Romanem Fanem Polszy. Chyba przyszedł czas robić takie rzeczy. Specjalnie, mam, mam ze sobą teraz telefon, specjalnie nie patrzyłem, co tam ludzie pytali i dlatego teraz otwieramy Instagram i chciałbym zobaczyć, o co tutaj pytają. Jestem pewien, że będą dużo, dużo ciekawych pytań. Mi się wydaje, że niektóre z nich będą nawet trudne, żeby tak na szybko odpowiedzieć. W, w ogóle nawet nie wiedziałem, jak to się robi. Czek, aha, tutaj, oho, widzę, już widzę, już widzę swoje, od, swoje pytanie. O kurde, dużo. Pojechali. Pojechali, ребята. Pierwsze, co zrobię po zakończeniu epidemii, to... Po zakończeniu epidemii pojadę na Ukrainę. Przedwczoraj już pojechaliśmy rowerami do granicy i rzeczywiście są zamknięte. Nie ufałem, wiecie co, nie ufałem. Myślałem, że kogoś tam przepuszczają, tylko trzeba zapłacić, ale nie. Dobra, a dalej. Uczyłeś się sztuki, bo widzę, że działasz w Photoshopie, czy choćby montażu filmów. Uczyć się sztuki w Naddniestrzu to <laughs> znaczy długo, długo, długo myślałem, nie chciało mi się iść do uniwersytetu na pewno. Wybierałem sobie z technikum, który, który mamy i tak, to, to się tak głośno nazywało. Było napisane technikum designu. W rzeczywistości, Boże, nie polecam nikomu w życiu. Z, z jednej strony to jest lepiej niż, niż zostać w szkole. Raz, rysowaliśmy i malowaliśmy przez, przez te trzy lata, które byłem, w, które byłem tam. Program się nie zmienił, radziecki program i nauczyciele też się nie zmieniły. I jakby było, było ciekawe doświadczenie. W Naddniestrzu nie ma coś takiego, żeby tam grafika, design na komputerach. Nie, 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 nie. To się w ogóle nazywało szkoła budowlana, i, ale zapchali, można powiedzieć, tam jeszcze tych designerów i to było ciekawe, bo większość ludzi, uczniów było tak naprawdę z wiosek, no bo szkoła budowlana, tak? E, i chłopaków, a te design, designer, jedyne ludzie z miast i, i, i dziewczyny, jedyne dziewczyny. No, było ciekawe doświadczenie, trzy lata i już nigdy nie wrócę do szkoły żadnej w Naddniestrzu. <laughs> Nie, nie, dziękuję. Następne pytanie! Naddniestrzański socrealizm czy warszawskie szklane wieżowce?
Po prostu Warszawa. <laughs> Socrealizm. Raczej, raczej bym powiedział na, e, warszawskie bary, warszawska infrastruktura. Cześć Roman, po dłużej przerwie na, myśle, na myślenie póki co bardziej. Poznań czy Wrocław? Wiecie co, nie, mi się nie chce dzielić yy, Polaków między sobą, <laughs> tak? Mi się wydaje, że to nie jest moim celem. Ale no, w Poznaniu po prostu się czułem jakby dalej, dalej od domu. Można tak powiedzieć? Jakby wychodzisz na ulicę, nie słyszysz swojego języka, więc czujesz się bardziej za granicą niż, niż we Wrocławiu i tyle. Roman, fryzjer by ci się przydał, pozdrowienie ze Szczecinka. Nie, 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 jeszcze raz nie. Póki, póki mamy zamknięte granice, żadnego fryzjera nie będzie. Nie dotykać twarzy challenge. Ja, co wy na to? Jaka jest płaca minimalna w Naddniestrzu? Zarobki w Naddniestrzu wyglądają tak samo jak chyba na całym wschodzie. Po prawej stronie od waszej granicy, na, wschód, na wschód z Polski i, i do, do, do Władywostoku. Oprócz oczywiście dużych miast, na przykład w większych miastach to można zarobić więcej. Najbardziej można zarobić w Moskwie, w Kijowie coś można zarobić więcej niż w Naddniestrzu, ale wydać na wynajem mieszkanie połowę. Jeżeli chodzi o minimalnej, to ja nie wiem, czy u nas nawet napisane jest coś takiego minimalna, tak? Ja wie, wiem, że wszyscy zarabiają mniej więcej, taka średnia pensja to mniej więcej dwieście dolarów miesięcznie. To jak ktoś zarabia czterysta na przykład, to bierze już sobie fajny samochód i, i się pokazuje tam, jedzie, <laughs> jedzie dookoła w centrum miasta. No to jest ciekawe. czterysta to już, <laughs> to już znaczy, że jesteś uspieszny. <laughs> Ale ludzie dają radę, wiecie? Z, za prąd dużo się nie płaci i za gaz prawie za darmo. Coś tam oczywiście kombinują, mają jakieś tam jeszcze dodatkowe zarobki, albo ktoś ma rodzinę z Moskwy i wysyłają im pieniądze. Ktoś ma jakieś, stanowi- jakieś dobre stanowisko, gdzie można brać łapówki, to w ogóle jest marzenie, mi się wydaje, na wschodzie, żeby zostać kimś, kim można coś dorabiać, jak u nas się mówi, tak? No i to jest ciekawe, że mamy albo, albo te dwieście, albo mamy, kurde, już taką kasę, którą, którą nawet, nie wiem, którą, którą, którą nawet tam, tam się po prostu nie wchodzi w te tematy, wiecie? Ale stawią sobie ogrodzenie i zamykają się po prostu od całego światu, tak? Bo, no bo przepaść. A klasy środkowej takiej jak w Polsce to niestety, niestety bardzo mało albo w ogóle nie ma. Myślisz o wyjeździe na stałe w przyszłości? Szacun za rap i za filmy. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Tak, na pewno wyjadę. Na razie mi się podoba, że oprowadzam turystów, chociaż mi się troszeczkę zepsuła ta sytuacja w świecie teraz. Mi się wydaje, że, mi się wydaje, że w Naddniestrzu jest tak, jak, ma, jak, jak masz już trzydzieści lat, to po prostu się zgadzasz z tym, co się dzieje do, dookoła i po prostu ignorujesz negaty- negatywne rzeczy i po prostu mówisz, że w Naddniestrzu jest fajnie, tak? I, i zostajesz tutaj. Mi się tak wydaje, że jak przekroczę, przekroczę ten poziom trzydziestki, to już, to już nigdy nie wyjadę, więc trzeba siebie próbować, trzeba wyjeżdżać, trzeba podróżować i e, zobaczyć świat. Oczywiście dlatego uczyłem się języków, tak? Ja na przykład, moja motywacja była nie tyle, że mnie języki się podobają, po prostu ja sobie szukałem, tak? Ja, ja bym chciał, ja chciałem wyjechać stąd bardzo, więc po prostu tak się złożyło, że mam teraz e, ciekawą pracę, e, która wymaga mo- moje bycie tutaj w Naddniestrzu, <laughs> więc... Czy masz prawo jazdy? Jakie są koszty zakupu ubezpieczenia i utrzymania auta w Naddniestrzu? Temat aut dla mnie troszeczkę jest jakby, mnie nigdy tego nie, te, to nie dotykało, bo Naddniestrze, na przykład ja nie widzę sensu w ogóle tutaj mieć auto. Tyraspol ma, ile kilometrów ma Tyraspol? Pół godziny można dojechać wszędzie rowerem, no to jest, albo są marszrutki, ale marszrutki nienawidzę. I moż, mogę zrobić odcinek o tym wszystkim, bo mam znajomego, z którym jeżdżę też to, teraz rowerami, ale on, on się zna na samochodach, ma trzy samochody, po prostu jest fanem samochodów, więc... How's Tim? I think Tim is great and I missed him. Jestem przyzwyczajony, że wychodzimy, bo mieszkamy na jednej ulicy, wychodzimy przynajmniej na jakieś tam, na, na, na herbatę, zieloną herbatę, na zielony czaj. Wychodzimy. Niestety go nie ma. Pojechał sobie do Stanów, tak? Wrócił do Stanów. Zapominam angielski, <laughs> naprawdę. Ale i tak oglądam wszystko. U mnie sześćdziesiąt procent treści na YouTubie oglądam po angielsku, trzydzieści dziewięć procent po polsku i jeden procent może być czasami po rosyjsku, ale po prostu uważam, że to za straty czasu, <laughs> jak oglądam w swoim ojczystym języku, bo, bo, bo nie ma praktyki wtedy, tak? Zwłaszcza, że po angielsku, po angielsku YouTube ma o wiele jakościową informację. Musisz zmienić miasto zamieszkania do wyboru Warszawa, Londyn i Moskwa. <laughs> Jest ciekawe. Takie trzy do wyboru, tak? Warszawa, Warszawa, Londyn, <laughs> Moskwa. Wiecie co? Moskwa odpada od razu, tak? No dużo, mi się wydaje, że więcej Naddniestrzanów w wieku dwadzieścia, dwadzieścia trzydzieści lat teraz mieszka w Moskwie. Moskwa jest troszeczkę nie moim miastem, mi się tak wydaje. Chociaż tam nie byłem. M- Moskwa jest wszędzie, tak? Wszyscy rozmawiają o Moskwie, jak, jakby to było naszym, naszą stolicą. A Londyn to naprawdę bym zobaczył. Chciałbym, chętnie bym zobaczył. W ogóle Anglia, no dla mnie to jest ciekawe pojechać gdzieś, gdzie wszyscy rozmawiają po angielsku. To jest ciekawe, jak, jak wszystko, całe otoczenie rozmawia po angielsku i to... To byłoby chyba coś, coś niesamowitego, ale to trzeba czekać na Troszeczkę inny paszport, żeby tam pojechać. Po, z mołdawskim mogę pojechać wszędzie, po, po całej Unii, po całej Unii, oprócz Anglii i coś, coś tam jeszcze, nie pamiętam. Anglia chyba nie jest w Schengen, coś takiego. A Moskwa, tam bym pojechał po prostu zwiedzić. Pewnie, to jest, to jest po prostu stolica ruskiego świata, tak? Mi się wydaje, żebym czułbym tam jak w, jakbym po, po, połączyli tysiąc Tyraspoli razem, tak? No, plus tam jest jeszcze tak scentralizowane wszystko, tak? No chyba tam, tam sam centrum wygląda fajnie, a poza centrum tam już niczym się nie różni od tego Tyraspola, więc w Google na mapsach dużo oglądam tych zdjęć, więc na pewno tam bym się nie czuł jak za granicą. Warszawa jest fajnym miastem. Warszawa naprawdę mi się bardzo podoba. Nigdy nie miałem złego doświadczenia z Warszawą. W przeciwieństwie tego Polacy, którzy mieszkają zazwyczaj poza Warszawą, da i sami Warszawa, warszawiacy też narzekają na Warszawę, ale nigdy nie miałem złego doświadczenia i zawsze się czuję tam, tam Warszawa ma poczucie wolności jakieś. Ona jest szeroka, plus ta Wisła, młodzież, dużo barów hipsterskich, jakichkolwiek w ogóle. Naprawdę jak przyjeżdżam do Warszawy, już czuję się jak po prostu w swoim drugim mieście, gdzie już byłem, gdzie już mieszkałem z pięć lat i transport jest świetny, infrastruktura po prostu. Wiem, zaraz się zacznę. Roman, po prostu nie byłeś na zachodzie, nie byłeś jeszcze na zachodzie. Jak pojedziesz do Berlina, to już nie wrócisz do Warszawy. Następne pytanie. Lwiw czy Odesa? Hmm, ciekawe pytanie. E, brum, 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 brum. A, um, na Ukrainie czuję się, jakbym nie wyjeżdżał. Um, dobra, zacznę z pozytywności. Podoba mi się Ukraina. Moje miasto Tyraspol był częścią chersonskiego ujezdu. W sensie Tyraspol nie musiał nigdy być stolicą. Według mnie Tyraspol jest małym miasteczkiem. My mamy granice, bo teraz polityka tak się złożyła, ale jak wyjeżdżam do Ukrainy, do Odesy, to się nie czuję żadnej różnicy. W sensie na przykład więcej ludzi i więcej, jeszcze więcej chamów w Odesie, tak? Bo to, to jest duże miasto. Tutaj ludzie troszeczkę, no ale to jest tak, troszeczkę są spokojniejsi, bo my, małe miasto i, i mniej chyba stresu. No i drogi. Coś różnią się troszeczkę jako, jakość dróg. Dalej, jak jedziesz do Odesy, Odesa ma większy, wielki plus, to morze i jeszcze jeden plus, że mają e, dużo sklepów i, i poczta dobrze działa. Naprawdę, mi się bardzo podoba, dlatego jeżdżę często do granicy odbierać paczki. Jak mam sezon turystyczny, to do Odesy jeżdżę czas, czasem dwa trzy razy w tygodniu. Lwów to ma troszeczkę więcej ciekawego w siebie. Po pierwsze, wszyscy rozmawiają po ukraińsku. To jest bardziej ciekawe Ukrainy, dlatego że tam, tam się czuje ukraińskość, w sensie tam wszyscy rozmawiają po ukraińsku rzeczywiście, gdzie, gdy w Odesie Czy tam w reszcie Ukrainy rozmawiałem albo w większości po rosyjsku lub, lub surżykiem, tak? To mieszanką ukraińskiego. W ogóle zachodnia Ukraina dla mnie ma dużo tajemnic, tak naprawdę. Jeszcze ja chciałbym zwie- zwiedzić jeszcze bardziej tą zachodnią Ukrainę, bo jest blisko Polski, to jest jakby ostatnia taka część, ostatnia strefa takiej, takiej bardziej naszej mentalności i tam się zaczyna już Europa i ciekawe, jak ludzie mieszkają obok Europy i to jest naprawdę, to dla mnie to jest bardziej takie filosofskie podejście do tego wszystkiego. Następne pytanie, czy chciałbyś zwiedzić Czarnobyl? Jest ciekawym pytaniem, dlatego że Czarnobyl nie zrobi takiego wrażenia, jak robi na was i nie zrobi na pewno takiego wrażenia, jak robi na, na obcych turystów, na obcokrajowców. Dlatego, że wystarczy pojechać poza miasto i mamy dużo opuszczonych fabryk. Mi się wydaje, że ja już wys- wystarczająco połaziłem po takich, po, po, po takich opuszczonych rzeczach. Pojechałbym do Czarnobylu, ale nie jest pierwszy na liście. Narodowa potrawa Naddniestrza. Co lubisz zjeść z kuchni Naddniestrza? Ciekawe, jak niektórzy Polacy myślą o Naddniestrzu jako o jakimś tam kraju z długą historią i, i w ogóle, że mamy swoje potrawy, tak? No nie, to jest po prostu częścią, częścią tego wschodu ogólnego, <laughs> tak? No jest borś, salianka, sala, wódka, <laughs> koniak, to jest narodowa potrawa. Kuchnia Naddniestrza to chyba taka mieszanka wszystkiego, mołdawska, ukraińska, ruska, rosyjska. Jak długo uczy się pan polskiego? Pan polskiego się uczy już ponad trzech lat. Ja nawet już się nie uczę polskiego, bardziej po prostu rozmawiam. Mi się wydaje, że już trzeba wyjeżdżać do Polski, żeby dalej coś nowego się uczyć. Gdybyś był bogaty, ale obrzydliwie, ale tak obrzydliwie bogaty, to jak przepuszczałbyś pieniądze? O nie, no nie, nie mam hamulców, nie. O Boże, no są dużo różnych rzeczy, na przykład te rowery są, ktoś kupuje sobie za dwieście dolarów i już jest szczęśliwy, a ktoś kupuje sobie za tysiąc pięćset dolarów i myśli, jaki mam słaby rower. Pieniądze to jest wolność, tak? Więc pojawia się, bo można sobie pojechać gdzie, gdzie chcesz, kupić co chcesz, rozwijać się dalej, bo, bo masz pieniądze na, na rozwój. Ale czasami nie rozumiem tego, że teraz mi się wydaje, że mieszkamy w, żyjemy w takich, czas, w takich czasach, że rozwój to już prawie nic nie kosztuje. Kosztuje tylko laptopa albo telefona i można sobie ćwiczyć, uczyć się czegu, czemuś nowemu. Po prostu kwestia motywacji. <laughs> A motywację mam za oknem.
Następne. Czy chciałbyś, aby Naddniestrze było w pełni suwerennym krajem? Odpowiedź krótka. To nic nie zmieni. Zupełnie. Nic to nie zmieni. Ten status, z tym, z tym statusem nawet jest wygodniej dla niektórych, więc e, to nic nie zmieni. Nic. Kiedy można wybrać się do ciebie do wycie- na wycieczkę po Naddniestrzu? Sam czekam. Sam czekam na te granice. Już nie mogę. Wyobraźcie sobie siedzieć tutaj w Naddniestrzu. Już objeździłem wszystko rowerem. Już, już dookoła jeździłem tam, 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 tam. Już sam czekam na te granice, ale na pewno dam znać. Da, dam znać na Insta. Czy A U E, A U J, czyli A U J, tak. Czy A U J to realny problem na wschodzie oraz czy występuje w Naddniestrzu? To musi być jeszcze jeden odcinek na ten temat, bo akurat się urodziłem na takiej, na takiej dzielnicy, gdzie to się nie nazywało wtedy A U J, to teraz ma, taki, ma, ma, ma taką nazwę, ale było dużo tego, tak, naprawdę. I, ale to, to, to na pewno ro, rozmowa na dwadzieścia minut. Wiecie co? Może i wyglądam na inteligentną osobę, ale znam ten cały język i całą hierarchię więzienną, więc bo, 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 bo się urodziłem na takiej ulicy i to trzeba było, e, trzeba było to znać. Czy można zamieszkać w Naddniestrzu i założyć swoją firmę? Dlaczego? Oczywiście można. Haha. Co cię denerwuje w Polsce? Dla mnie wyjazd do Polski, w ogóle do Europy, wyjazd gdziekolwiek, to zawsze kojarzy się z czymś pozytywnym, ale w internecie to, o Boże, dużo ludzi mi pisze i chce mi jakby, jakby przekonać, że Polska to nie jest dobrym wyborem dla ciebie. I to nie tyle, że denerwuje, to tylko śmieszy, tak? Bo jakby Polacy wybierają takie bardziej globalne problemy, tam polityka i tak dalej, tam podział, lewi- lewica, prawica i tak dalej. Mój problem jest troszeczkę na innym poziomie, on nie jest taki globalny. Po pierwsze, brakuje mi jakby otwartej młodzieży, która gdzieś dąży, czegoś chce od życia i brakuje mi dobr- dobrych sklepów, europejskich produktów. I to takie pierwsze podstawy. Oczywiście można dalej, dalej, dalej mówić. To są po prostu, to jest temat na sześć godzin. Z czego zamierzasz się utrzymywać, jak przyprowadzisz się do Polski? Teraz turyści, a w P L? Um, wiecie co? Mam jakąś pewność w siebie. Nie wiem dlaczego. Pięć, pięć osób z mojej klasy wyjechało do Polski pracować. Jak oni są zadowoleni z tej jakby... Oczywiście mają pracę, oni nie znają języka, mają taką pracę przy, przez pośredników. Jak są zadowoleni z tego i są zadowoleni, bardzo zadowoleni, chcą się przyprowadzać, niektórzy nawet, a to jest praca fizyczna, to mi się wydaje, że znajdę coś ciekawego z językiem. Jak poderwać Ukrainkę cudowną?
Trzeba mieć zdjęcia z jak, jak najbardziej największym samochodem u siebie na Instagramie. To, to, to niby z jednej strony żarcik, ale zależy od sytuacji. Oczywiście mamy też, mamy, <laughs> mamy inteligentnych dziewczyn. Nie było na ciebie nacisków ze strony władzy, że jesteś trochę ne- niewygodny dla nich. E, wydaje mi się, że Naddniestrze jest takim krajem, gdzie każdy ma każdego w... tam. Największa różnica kulturowa, Polska versus twoje rejony. Podejście do estetyki i luz. W sensie taki luz um, społeczny. Jakiego polskiego produktu najbardziej brakuje, e, najbardziej ci brakuje w Naddniestrzu? O nie, to jest, to jest mnóstwo, to jest sporo produktów. No, to trzeba wejść na stronę, bo ja czasami zapominam, tak jak przyjeżdżam tam do Polski, tak o Boże, tego mi brakowało, tego mi brakowało, tego mi brakowało. E, podoba mi się, że macie sok z pomarańczy, można sobie kupić taki sok, fajnie smakuje i czasami nawet w sklepach są, jakby sam sobie robisz sok. Z tym, z tym nawet lepiej jest na Ukrainie, bo oni mają Metro, czyli Makro, to jest ta sama firma. Tutaj troszeczkę inny wiek osób, które kupują, dlatego one nie potrzebują tak dużo produktów, fajnych, ciekawych, zachodnich produktów, dlatego tutaj nie przywożą. Nie przywożą. No i wołowina oczywiście, wołowiny, żebym pokroić sobie, żeby na tatar albo, albo, albo steki, brak. Dobrze, i ostatnie pytanie na dziś. Czy istnieje opozycja w Naddniestrzu? Ktoś w ogóle sprzeciwia się kierunkowi proruskiemu, tak, rosyjskiemu? Żeby to, żeby to odpowiedzieć, to mi się wydaje, że trzeba zrozumieć Wschód. Wschód nie myśli tak generalnie, tak? On nie myśli na takim poziomie społeczeństwa, tak? Że trzeba coś zmieniać. No to w tym widzę ogromną różnicę między Polską a, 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 a Rusją, <laughs> a tym, a, a, a Wschodem. Wschód ma troszeczkę inne priorytety w ogóle. Może i to odbieracie, mi się wydaje, że to odbieracie jako luz, że każdy ma sobie, ma dzisiaj jedzenie, coś tam zarob, zarobił, ma jakąś tam, jakiś tam alkohol, jedzenie, przyjaciół i, i, i sobie, niech tam sobie rząd sobie robi cokolwiek, nas to w ogóle nie interesuje. I zwłaszcza na południu takie podejście mi się wydaje, że cały ten odeski obwód, Naddniestrze, wszyscy mają tak to daleko, daleko tam gdzieś. Oczywiście, jak ktoś zapyta, to oczywiście powiedzieć, tak, jesteśmy prorosyjskimi, w sensie, bo rozmawiamy po rosyjsku i w ogóle sami jesteśmy Rosjanami w większości. Nie wiem, ludź, ludziom jest dobrze chyba, więc